Pytanie takie może trochę z przymrużeniem oka, ale w przypadku dobrego napastnika to jednym z istotnych chyba elementów jego ciała jest nos. I w twoim przypadku ten nos takiego strzelca znowu dało sobie znać.
No tak, jeśli mówimy tu o, o mojej bramce, to, to typowo taka bramka instynktowna. E, gdzieś tam prze, przeczytałem to, że, że gdzieś ta piłka odbije się od wewnętrznej części słupka i gdzieś prawdopodobnie nie przetoczy się przez linię i, i myślę, że gdyby nie dołożenie tej nogi, to tej bramki by nie było, bo gdzieś tam, z tego co pamiętam, stoper już asekurował i prawdopodobnie wybił tą, wybiłby tą piłkę z linii.
W sporcie nigdy nie jest łatwo. Jeśli ktoś myślał, że jak przyjeżdża szesnasta drużyna w tabeli, to będzie łatwo, to ta Warta dzisiaj pokazała, że jest naprawdę bardzo solidnym zespołem, którego pozycja w tabeli chyba nie odzwierciedla rzeczywistej siły.
Tak, zgadzam się z tym. Przede wszystkim uważam, że tutaj dużą rolę odgrywa zmiana szkoleniowca w Warcie. Gdzieś analizowaliśmy szczególnie ten ostatni mecz ich z, z Arką Gdynia i tak naprawdę każdy, kto, kto myślał, że to przyjdzie tak łatwo, pięknie i przyjemnie, to, to, się, to byłby w błędzie, bo Warta na tle Arki Gdynia też postawiła im się i tak naprawdę jeden taki głupi błąd i, i gdzieś od połowy boiska, z tego co pamiętam, wyszli jeden na jeden i tak się to zakończyło jeden zero. A co do naszego meczu, no powiem tak, w pierwszej połowie uważam, że gdzieś wyrównane spotkanie, odgryzała nam się Warta, szczególnie w kontrataku, no ale uważam, że już druga połowa to gdzieś nasza kontrola nad spotkaniem, gdzieś długo się utrzymywaliśmy przy piłce. Paradoks w tym, że bramkę straciliśmy mimo to, ale mimo wszystko naprawdę mieliśmy dzisiaj dużo sytuacji, słupki, poprzeczki. Uważam, że spokojnie ten wynik mógł się zupełnie inaczej potoczyć i, i mogliśmy wygrać to spotkanie.